Gościmy na jednym z nowohuckich osiedli. Jest rok dwa tysiące dwudziesty, kiedy to dzieci zostały skazane na życie w świecie wirtualnym. Wiele z nich polubiło siedzenie w domu oraz życie na online. Jednak na szczęście została mała grupka dzieci, która tęskni za spotkaniami, treningami, wspólnym dążeniem do celu, konkursami i występami przed publicznością. Są to koleżanki z jednej szkoły, kochające taniec. Każda z tancerek specjalizuje się w innym stylu tanecznym. Wszystkie razem postanawiają wziąć udział w konkursie tanecznym online. Czy uda im się dogadać i wybrać taniec na konkurs? A może dojdzie do wielkiej kłótni? Zobaczcie sami. Przed Państwem Akademia Tańca Bajlandia w spektaklu tanecznym pod tytułem Taniec na online.
Mam cały świat w moim telefonie, klikam, oglądam i mało dzwonię.
Mało dzwonię, telefonie, bolą mnie oczy, a czasem dłonie.
Bateria full, dane bez limitu, sprawa poważna, nie gadaj mi tu.
Gadaj mi tu, bez limitu, no bez kitu.
Gierki, filmiki i nowe apki, foty i czaty i w górę łapki.
W górę łapki, nowe apki, nigdzie nie trafię bez apki mapki.
To pójdzie za mnie do ubikacji, czemu na to nie ma aplikacji?
Aplikacja, ubikacja, rewelacja.
Ty cicho siedź, ja muszę mieć, ja muszę, muszę mieć, muszę mieć sieć.
Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? Kto silniejszy jest? Ja czy ona? Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? Jak oderwać się od smartfona? Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? Kto silniejszy jest? Ja czy ona? Czy to ja mam sieć, czy to sieć ma mnie? Jak oderwać się od Gdzie się podział rower? Gdzie się podział wiatr? Gdzie podziała się ekipa, co zdobywa świat? Gdzie się podział basen? Gdzie się podział las? Czy na moje urodziny wpadnie któryś z was? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Gdzie się podział mecz? Gdzie podziało się ognisko, na patyku chleb? Gdzie się podział dotyk? Gdzie się podział śmiech? Czy na swoje urodziny ktoś zaprosi mnie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy to tak fajnie. Cały dzień na online. Patrzę w jeden punkt, niby jestem tu, ale mało realnie. Nie wiem, czy to tak fajnie. Cały dzień na online. Modlę się o cud, żeby było znów, żeby było normalnie.
Patrz, jak się tu chwalą te hip-hoperki, uważają siebie za najlepsze tancerki.
Mnie również już na nerwach grają i do tego wszystkie konkursy wygrywają.
Są złośliwe, próżne i zadufane, a myślą, że są przez wszystkich lubiane.
Każdy ma już dość ich złośliwości. Trzeba je nauczyć do bliźnich miłości.
Patrzcie na fejsa, co one tu wstawiły? Będą do Mistrzostw Polski się szkoliły.
Myślicie, że mają tam jakieś szanse na wygrane?
One są świetne. Na pewno ich drużyna na podium stanie.
Pasowałoby im kiedyś utrzeć nosa, może przestałyby być cięte jak kosa. Ze mnie się cały czas i bez przerwy naśmiewają, balet jest sztywny i nudny, tak do mnie mawiają.
Uważają hip-hop za taniec najlepszy na świecie. Ale tak nie jest. Przecież wy wszyscy dobrze o tym wiecie.
O, patrzcie, nadchodzące zadufane gwiazdy. Żeby tylko nie zrobiły nikomu znowu żadnej jazdy.
Nie patrzcie ich stronę, może nas nie zauważą. One przecież tylko siebie sympatią darzą.
O, patrzcie! Tam siedzą te wszystkie wyrzutki społeczne. Do tego pokraki, brzydule i bez talencia tanecznego.
Te ich tańce są do niczego niepodobne. Takie dziwaczne, brzydkie i nudne.
Na hip-hopie nic się nie znają, tylko te swoje wygibasy kochają.
Może do nich podejdziemy i im trochę podogadujemy.
Świetny pomysł, bo jest straszna nuda. Na pewno podogryzać im nam się uda.
Ty, baletnica, Co tak sztywno stoisz? Czy ty się czasem czegoś nie boisz?
A ty co, biednego kurczaka obskubałaś i mu z zadka wszystkie piórka wyrwałaś?
Patrz na tę, postępuje nogami, poklaszcze rękami i myśli, że się może równać z nami.
Ta to jest żałosna. Dodaje układy na TikTokach. To żaden taniec. Przestań, moja droga, bujać w obłokach.
Zostawcie nas w spokoju, każdy robi to, co lubi.
A ta wasza złośliwość kiedyś was zgubi.
Co, przykro się zrobiło? Bo prawda w oczy kole? Nic na to nie poradzimy, że z was są obleśne, głupie i brzydkie babole.
Same jesteście obleśne, bo wszystkim dokuczacie. Żadnego miłego słowa do nikogo nie używacie.
Zamilcz, kobieto! Bo nie masz prawa równać się z nami, ani z naszymi wspaniałymi i najlepszymi tanecznymi układami.
Pokażmy im kilka prawdziwych tańców, bo ja mam dość tych ich połamańców. Patrzcie, jak to robimy wyśmienicie. Może się od nas czegoś nauczycie.
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
I co wy na to, taneczne nieudaczniki? Widziałyście, jak się osiąga najlepsze wyniki?
Co wam dają te wasze śmieszne i głupie tańce? Przecież wyglądacie w nich jak jakieś połamańce.
Nasze tańce wcale nie są głupie. Są tańczone z pasją i w fajnej grupie.
Nasze tańce mają bardzo długą i ciekawą tradycję, więc chowajcie w kieszeń te wasze chore ambicje.
Tak jesteście mądre i cwane? Myślicie, że te wasze tańce są komukolwiek znane?
Jak jesteście takie pewne swoich możliwości, to również weźcie udział w konkursie i pokażcie swoje umiejętności.
Tak właśnie zrobimy i do konkursu się zaraz zgłosimy. Ty chyba zwariowałaś. Co one potrafią, sama przed chwilą widziałaś.
Są dobre, owszem, nie zaprzeczam, ale naszą grupę również polecam.
Przecież jesteśmy dobre w tym, co robimy. Ciągle ćwiczymy, a nie tylko dumnie stoimy.
Racja, przecież tańczymy z pasją i dla przyjemności, a w sobie mamy do tańca wiele miłości.
<laughs> Już was widzę na parkiecie, jak wy nic o takim konkursie nie wiecie.
Może masz rację, że nic o nim nie wiemy, ale na pewno wszystkiego się dowiemy.
A my nie mamy zamiaru tolerować tu nietolerancji, manipulacji i arogancji.
Odkąd trzymasz z dresiarzami, co dzień w szatni grozisz mi. Spadaj stąd!
Pamiętaj, inny nie znaczy winny, dla innych ty człowiekiem bądź. Pamiętaj, inny nie znaczy winny, dla innych ty człowiekiem bądź.
Też się wstydź!
Nie rób mi świństwa w środku dzieciństwa, nie ucz mnie złym człowiekiem być. Nie rób mi świństwa w środku dzieciństwa, nie ucz mnie złym człowiekiem być. Nie tolerujmy nietolerancji, manipulacji i arogancji. Nie tolerujmy czynów złych, nie popełniajmy sami ich. Nie tolerujmy nietolerancji, manipulacji i arogancji. Nie tolerujmy czynów złych, nie popełniajmy sami ich.
Dobra dziewczyny, spadamy stąd szybciutko. Pamiętajcie, że do konkursu zostało dni malutko.
Do zobaczenia na parkiecie. Ciekawe, co nam takiego pokażecie.
No i co my teraz zrobimy? Jakiego układu się nauczymy?
Może balet nas uratuje. Prima ballerina przed wami startuje.
Weź, to przecież się na ten konkurs nie nadaje. Tam bardzo surowe jury opinie wydaje. Jazz jest nowocześniejszy i dla mnie przyjemniejszy.
I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love.
Aby wygrać konkurs, trzeba wdzięku i gracji. No nie mówcie, że nie mam racji.
Hey now, hey now, hey now, I go, I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane.
Aby odnieść sukces, to musi być taniec z mediów znany, żeby był na konkursie przez wszystkich doceniany.
Savage love. Did somebody, did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get too
Najlepszy będzie taniec country, on jest naprawdę dużo warty.
I don't mind if I ain't got time, but that don't bother me. I'm a hillbilly girl in a hillbilly world, but that don't bother me.
To musi być coś bardziej nowoczesnego, coś do ich hip-hopu bardziej podobnego.
Stop! To musi być coś wesołego, coś co poruszy starego i młodego.
Przez te oczy, te oczy zielone oszalałe. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Tak to do porozumienia nie dojdziemy. Prędzej się tu nawzajem pożremy.
Każdy z nas tańczy co innego, chyba nie wybierzemy tego jednego.
Popatrzcie, zmienili regulamin konkursu tego. Nie będzie rozstrzygnięcia stacjonarnego. Wszystkie drużyny mają przesłać filmy. Tutaj podany jest adres mailowy tej firmy.
Mało tego, zmienili zasady dotyczące ilości obsady. Nas jest niestety za mało. Potrzeba nas więcej, aby się udało.
No to nie będziemy miały możliwości pokazania na konkursie swoich umiejętności.
O nie, znowu lezą te wredne krowy. Pewnie mają już układ gotowy.
Nie wyglądają mi na zachwycone, ani jakoś specjalnie zadowolone.
I co, dumne jesteście z siebie? I tak nie zabłyśniecie jak gwiazdka na niebie.
Co się stało, bo my nic nie wiemy i nie bardzo ten tekst zrozumiemy.
Nie czytałyście regulaminu nowego? Nie ma tam dla nas nic dobrego.
Nie mamy kamery do nagrania filmu, bo nasza utonęła w szkolnym kiblu.
My też nie weźmiemy udziału, bo nie mamy pełnego składu.
To może połączymy nasze wspólne siły, tylko żeby każdy był dla siebie miły.
My mamy z nimi razem wystąpić? Przecież będą z nas cały czas drwić i kpić.
Przestańmy dziewczyny im już dogryzać, źle o nich mówić i ich przezywać. Ciągnęły do nas pomocne dłonie, więc zróbmy coś fajnego we własnym gronie.
No to do dzieła, bierzmy się do roboty, a nie stójmy tu jak jakieś niemoty.
To właśnie szczęście i czuję znów, jak mnie przenika całą tak od stóp do głów.
Chcesz być szczęśliwy, jak w pięknym śnie,
więc otwórz serce, niech muzyka porwie cię. Dziś całe szczęście mam w kieszeni, całe serce w nogach mam i całe ciało rozpalone. Zobacz sam, oczu nie da się oderwać, bo ten ruch ma w sobie to coś, i to tempo, i ta werwa, taki trans. Nocą i dniem, na dobre i złe. Gdy jesteś tu, żyję tylko tym snem.
Tylko tym snem.
Teraz tańcz, w tańcu wszystko się wie, Bo to nie trudne.
się wie.
No i tak bez końca.
No to chyba układ mamy gotowy. Wydaje mi się, że jest odlotowy.
No to czas nagrać nasze efekty pracy i myślę, że wszystko będzie cacy.
Dawać mi tu kamerę na statywie i niech muzyka z głośników płynie.
I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm
I don't mind if I ain't got time, but that don't bother me. I'm a hillbilly girl in a hillbilly world, but that don't bother me. Well, I ain't that bright, but I know what's right from mistakes in my color T V. I don't care if I lose my hair, 'cause I'm living happily.
My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Chucking more fina, ne. Chucking more fina, ne. Chucking more fina, ne.
Savage love. Did somebody, did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get too far, but I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. You could use me, 'cause I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love.
Chyba dobrze nam ten taniec poszedł. Pora wysłać film, oby tylko na czas doszedł.
Udało się! Mail został wysłany! I tym samym nasz taniec do jury został przekazany.
To teraz będzie potrzeba nam dużo cierpliwości, aby doczekać się zwrotnej wiadomości.
Ja chyba za bardzo się denerwuję. Tobie Czytanie maila odstępuje.
Dawaj! Nie trzymaj w niepewności. Mam nadzieję, że mają dla nas dobre wiadomości. No czytaj szybko, co nam tam napisali. Mam nadzieję, że ze śmiechu nie płakali.
Dziewczyny, uciszcie się i uspokójcie. Jak mam czytać w takim chaosie?
Pragniemy poinformować, że wasza drużyna została zakwalifikowana do finału. Tym samym chcieliśmy zaprosić was na nagranie do telewizji w przyszłym tygodniu. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Hurra! Udało się! Jedziemy na finał do Warszawy!
No i co? Dalej uważacie nas za połamańce i uznajecie za głupie te nasze tańce?
Nie miałyśmy racji, oczywiście. Mam nadzieję, że nam wybaczycie.
Wasze tańce są również miłe i ładne, a wy jesteście całkiem zaradne. Praca z wami dała nam dużo radości. Nauczyłyśmy się dzięki wam dużo nowości.
Miejmy nadzieję, że jak ten paskudny wirus zginie i ta okropna pandemia minie, zatańczymy na koncercie przed publicznością. Razem, wspólnie i z wielką radością.
Rozumiem, że te wszystkie rzeczy złe odpłyną jak najgorszy sen.
Uwierz, że te wszystkie rzeczy złe odpłyną, nie powrócą już.
Czyli co? Znów będzie dobrze.
Znów będzie dobrze.
Uśmiechnij się. Bywa tak, to wiem. Nie jest łatwo, ale musisz wierzyć w lepszy nowy dzień. I
Z drogi tej nie zboczysz, bo tu przyjaciół kroczy. Drogowskazem bądź nam, a efekt cię zaskoczy.
Teraz jesteś obok, złe czasy już za tobą. Maskę zdejmij, wyrzuć, a będziesz zawsze sobą. Zostaw z tyłu to, co było, nie wracaj tam. Wszystko dzisiaj się zmieniło, przepis masz. Nastał nowy dzień,
Nowy, lepszy dzień. Znów wszystko możesz, podnieść głowę i
Już nie przejmuj się. Jesteśmy z tobą razem od czas. Żegnamy was!
Siła jest w nas, wspólnie zwalczmy strach. Siła jest w nas, nadzieją żyje świat. Jesteśmy po to tu, by kreować lepszy świat. Bez hejtu, bez apokalipsy zła. Jeden mamy tylko świat, bądźmy wierni mu. Człowiek człowiekowi człowiekiem znów.
W spektaklu udział wzięły Ania jako baletnica, Asia taniec samby, Wiola taniec TikTok, Ania taniec disco, Ala Chopin, Ola jazz, Nina samba oraz dziewczyny tańczące styl hip-hop. Zuzia, Maja i Lena.
Siła jest w nas, wspólnie zwalczmy strach. Siła jest w nas, nadzieją żyje świat. Jesteśmy po to tu, by kreować lepszy świat. Bez hejtu, bez apokalipsy zła. Jeden mamy tylko świat, bądźmy wierni mu. Człowiek człowiekowi człowiekiem znów.